Halo, halo, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Z tej strony Zipek i słuchajcie, jesteśmy znowu na Robloxie i dzisiaj będziemy robić kilka fajnych rzeczy, pewnie po tytule już wiecie, będziemy rozdawać dzisiaj, słuchajcie, pety. Mamy przygotowane, jak widzicie tutaj, całe mnóstwo petów, oczywiście poza tymi, bo to są moje. Jeżeli jesteście ciekawi, dlaczego nie zmieniły mi się pety od ostatniego odcinka, to dlatego, że wszystkie inne konta również mają już teraz te legendarne oto pety, a tutaj te aksoloty to są specjalnie na dzisiejszy odcinek, więc słuchajcie, kilka ważnych info na starcie. O, jakiś ziomek się pyta, czy może screena. <laughs> Jasne. Dobra, to jak on będzie robił screena, to ja wam powiem. Pierwsza rzecz, najważniejsza oczywiście, czyli subskrypcje. Oczywiście subskrybujcie kanał, jeżeli wam się podobają odcinki z Pet Simulatora. I teraz tak, 5 ostatnich subskrybentów. No więc są to Cyber Endermany Games, Pocket Runner Marchewa, Truskawka XD, BrianGames.pl oraz AD. Tak więc dziękuję wam bardzo za zasubskrybowanie kanału. Słuchajcie, jeżeli wy chcecie również się tam pojawić, no to subskrybujcie kanał oczywiście. A teraz przechodzimy do info. Więc pierwsza sprawa, słuchajcie, dlaczego nagrywam ten odcinek? To jest w ogóle jakiś szał. To, co się wydarzyło po jednym odcinku, kiedy pokazałem wam moje koszulki, ja się naprawdę, naprawdę nie spodziewałem tego, że one zrobią aż taki szał i po prostu będziecie aż tak bardzo zainteresowani kupnem ich. I to, co ja zobaczyłem, ile tych koszulek się sprzedało, po prostu mnie totalnie przeraziło, więc postanowiłem, że odwdzięczę się tym osobom, które kupiły koszulki i będę wchodził na różne serwery. Dzisiaj będziemy wchodzić na serwery przeróżne, biegać dookoła i słuchajcie, będziemy szukać naszych koszulek i osobom, które mają nasze koszulki, będziemy rozdawać pety w ramach podziękowania. Naprawdę byłem mega, mega zdziwiony, bo myślałem, szczerze mówiąc, że aż tak dużo się ich nie sprzeda. Myślałem, że chociaż w sensie są zarąbiste, więc w sumie nic dziwnego, w sensie mi się w opór podobają, nie wiem co wy myślicie, ale no koksuwa jak dla mnie. W każdym razie w ten sposób chciałbym im podziękować wszystkim osobom. No i to jest pierwsze info. Kolejne info jest takie, że zaczynają pojawiać się komentarze, kiedy będzie coś innego niż Pet Simulator. Czy kiedy będzie Roblox, jakieś inne gierki oraz czy kiedy będą inne po prostu gierki, czyli Minecraft, Fortnite i tak dalej. No więc słuchajcie, jeżeli chodzi o te rzeczy, no to ja działam zawsze w ten sam sposób, czyli po prostu nagrywam to, co mnie jara w danej chwili, a mnie w tej chwili jara Pet Simulator i w niego gram, więc czemu miałbym nagrywać coś innego, wiecie, nie chcę się zmuszać i tak dalej, wiadomo, o co chodzi. Ja akurat jestem z tych youtuberów, którzy po prostu nagrywają to, na co mają ochotę. Faktem jest, że rzeczywiście widziałem, że Roblox Pet Simulator ma mega zainteresowanie u Yoshiego, więc postanowiłem, że nagram, zobaczę, czy rzeczywiście u mnie też widzowie będą chcieli. I okazało się, że naprawdę chcą, więc to już w ogóle sprawiło, że jeszcze bardziej miałem ochotę w to grać. Ale tak poza tym, to tak czy siak, pierwszego dnia zanim wrzuciłem odcinek, to spędziłem na tej gierce koło 18 godzin. Dosłownie 18 godzin pod rząd siedziałem i grałem i dalej mam zajawę na tą gierkę. Na pewno nie będzie trwała ona wiecznie, bo już w swoim życiu przeżyłem tyle gier, że to jest niesamowite. Grałem we wszystko, co się po prostu da i wiem, że u mnie to wygląda tak, że są to etapy, więc na razie mamy po prostu Pet Simulator i będziemy, słuchajcie, nagrywać z tego. Ale przynudzam. Masakra. Wiem, przynudzam. Przechodzimy do odcinka. Dobra. Szukamy naszych osób, więc kto to jest? Dzień dobry, nie masz naszej koszuleczki, przykro mi bardzo. Prawdopodobnie jeżeli ktoś ma moją koszulkę, to jest totalnym koksem, więc na pewno jest na TechWordzie, więc sprawdzamy TechWorld, czy ktoś się znajduje tutaj. Ej, naprawdę, powiem wam, że to jest hit. Ile tych koszulek... Ej, a czy mi się nie zrobiły przypadkiem pety już? Już dawno... Nie, jeszcze jeden dzień, dobra. Trudno się mówi. Tak jak mówiłem, nie próżnowałem, mam te legendarne na wszystkich kontach, każde konto ma po 8 petów, więc generalnie mam legendarnych 8 razy 6, 48 i tutaj 19, czyli mam naprawdę ich już dużo, około 70. Siema przybyl, masz moją koszulkę? Nie masz mojej koszulki. Przykro mi bardzo, nie... Jest moja koszulka! Patrzcie na to, jak ona zarobiście wygląda, yeah! Patrzcie, jakie koksy z nas obok. Jeden ma niebieskiego ptaka, drugi czerwonego. Słuchajcie, ten niebieski jest troszeczkę droższy, to jest ta typowa wersja, ale to nie ma znaczenia. Dlatego, że tak czy siak, nieważne jakiego macie... Co jest? Wyszedł! <laughs> Akurat co się stało? Akurat jak mu chciałem dać peta, to on zniknął. Chyba za awka go wywaliło. O nie! Ale to było smutne. Ej, wrócił! Tymon! Tymon jest. Ej, i co jest? Jest tutaj kolejna nasza koszulka. Czajcie to? Ile osób ma koszulki? I ma czerwoną, patrzcie jak to wygląda, jakie koksy w ogóle. Dobra, chłopaki. Dobra, napisałem mu. Siema, mam dla ciebie prezent w zamian za zakup do koszuleczki. Dziękuję ślicznie za zakup, mam nadzieję, że się przyda. Także dajemy mu pyk, trade'ik leci i proszę, aksolocik. <laughs> Mam nadzieję, że się przyda, mam nadzieję, że to jakiś dobry... Ten, co jest za koszulkę? Nie, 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 nie ma, nie kupiłeś koszuleczki, więc chyba, że masz koszulkę. O, dziękuję bardzo. To ja dziękuję. <laughs> No i nice, ale koks. Ale koks, lecimy szukać kolejnych osób. W ogóle ile osób na tym serwerze ma moje koszulki? To jest hit. To jest tak miłe uczucie, kiedy wchodzicie na serwer i po prostu na każdym prawie serwerze jest ktoś, kto ma waszą koszulkę. To jest w ogóle hit. No i jest, mamy kolejną osobę. Napisałbym mu to samo, ale już pisałem na tym serwerze, więc chyba nie muszę. Mam nadzieję, że się przyda, jakkolwiek. Nie wiem, co ty masz tutaj za pety, ale no, mam dla ciebie prezent. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że się przyda. Nie wiem, czy masz lepsze, czy masz gorsze. O, chyba to jest dobry. O ja.
<laughs> Jak się cieszy. Ej, jak se biega z tym aksolotlem. Ej, wiecie co, mam pomysł? Mam pomysł. Zrobię te aksolotle wszystkie i ponazywam. Co jest za koszulkę? Nie ma, nie ma. Widzę, że nie masz koszulki. <laughs> Nie, teraz to nie. Teraz to nie. Może następnym razem. Mogę zdjęcie. No jasne, mordo. Dwa koksy. Patrzcie, jak my wyglądamy w ogóle. Kozaki, czekaj. O, oj, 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 oj. O. O, jak się trzymamy <laughs> za rączki, co jest? Ciepło, ciepło. Dobra, kogo my tu mamy jeszcze? Czy ktoś ma jeszcze koszuleczkę? Poszukamy, wiecie co? Poszukamy, bo nie będziemy tak też... Może ktoś się okaże, że też ma koszulkę jeszcze, a po prostu jest na tyle słaby i właśnie ten pet sprawi, że będzie mega koksem. Kto wie? Okej, zobaczmy tutaj. Niestety, ale jak ty wyglądasz w ogóle? Wyglądasz jak Hulk. Jakbyś miał moją koszulkę, to byś wyglądał zarąbiście, jeszcze z zielonym ptakiem. <laughs> Za mocno, co? Za mocno. Dobra, czy ktoś jest tutaj na Heavensie? Nie ma nikogo na Heavensie. Heaven's Island nie ma. Hell Island nie ma. Haunted. Jest ktoś na Haunted, ale tutaj nie mamy koszuleczki niestety. Bez koszulki. Na Samurai też nikogo nie ma. Ancient. O, mamy kogoś tutaj. Siema mordo, co tam? Ojej. Z czerwonym Feniksem byś dobrze wyglądał, chłopie. Mi się idealnie do twojej fryzurki pasowało. Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy na Tech Entry, bo to jest też duża szansa, że ktoś jest na Tech Entry. O kurde, zobaczcie tylko. Mamy! Jest kolejna osoba! Dominik! Dominik ma koszulkę. Dominik, jakie masz pety? Okej, to jest... Ile miały te komputerki? 160M? Te miały po 500? Coś takiego? Dominik, jesteś? Mam nadzieję, że jesteś, bo nie skaczesz, więc chyba powinieneś być raz na jakiś czas. Poczekam, aż wróci. Ej, ale fajnie, <laughs> śmiesznie wygląda. Szczerze mówiąc, to do twojego tego ubioru byś bardziej pasowała z różowa koszuleczka, a jest tylko, jest to 20 robuxów, więc jakby 10 drożej tylko niż ta, ale i tak jest fajna, bo to jest taka basic, nie? Jakby ta czerwona. A, przypominam, właśnie, nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy. Akurat jak czekamy, to możemy o tym wspomnieć. Słuchajcie, przez to, że jest tak duże zainteresowanie, to też chciałem podziękować wszystkim, więc w zamian za to, niestety, ale nowa kolekcja nie jest za miesiąc, tylko jest za tydzień. Tak więc, jeżeli chcecie kupić sobie koszulkę, to tylko i wyłącznie teraz przez tydzień, dlatego że chciałbym, żeby te osoby, które kupiły jako pierwszy drop, to po prostu poczuły się mega, mega kozacko z tym, że kupiły jako pierwsze. Więc następna kolekcja oczywiście wchodzi, a ta wychodzi, już nie będą do kupna te koszulki. No ale Dominika nie ma. No. Domin, proszę cię, mam dla ciebie peta. Nie chcę tak odchodzić bez rozdania go. Może wam napomknę jedno takie info co do następnej kolekcji, bo już mamy ją zrobioną. Więc będzie to kolekcja pet. Tak więc, no, to będzie taka petowska kolekcja i ona będzie troszkę dłużej i wydaje mi się, że będzie mega, mega fajna. O kurde, a kto to? O! Wszedł ktoś, kto ma moją <laughs> Jak się...
Jak się pokazał! <laughs> Co jest grane? <laughs> Jak wiedział! <laughs> Dawaj, dawaj, odpalaj trade. <laughs> Jak schował pety, nie no, to jest piękne po prostu. O kurde, ma ekskluzywa! Ale koks. <laughs> Adux, co ma peta kozackiego. O, jest, odblokowane. Pecik dla ciebie. Mam nadzieję, że jest dobry. Słuchajcie, wiem, że to niedużo, wiem, że te pety, starałem się, kurde, zebrać wam jak najlepsze, żeby było ich po prostu dużo, bo chciałem jak najwięcej rozdać. Nadzieję, że się przyda. <laughs> No i gitara. Damy emotkę. Salut! Dziękuję bardzo. <laughs> Ładny ten pecik jego. No to wracamy do Dominika. Dominik, jesteś czy cię nie ma? Pending przez cały czas, on jest AFK. No nie. Dominik, słuchaj, jest mi straszliwie przykro, ale lecę rozdawać kolejne pety. Zgłoś się również do mnie, jeżeli jesteś teraz właśnie na odcinku. Napisz do mnie, ja ci dam kolejnego peta. Dark jadę. Zrobić pewnie. Dobra, tak więc lecimy, słuchajcie, kolejny serwer, bo wydaje mi się, że nie ma co już latać tutaj. No i słuchajcie, niestety, ale na mój serwer się nie dostanę. <laughs> Zobaczcie, ile jest osób. I tu jest tak zawsze. Czyżbyśmy mieli? Jest kolejna osoba, Lucky! Dzień dobry, <laughs> dzień dobry, Lucky! A kto to ma moją koszuleczkę? Jaki w ogóle śmieszny on jest. Co on wygląda jak żaba. <laughs> Ej, dobra, zobaczmy, co on ma. Ma mityka, ma tutaj jakieś te... Ej, to będzie mega dobry pet dla niego. Lucky, trzymaj, mordo. Pablo Escobar ma mityka. <laughs> No i polepa, <laughs> podziękował, pewnie napisał dzięki. Znowu nie widać, co napisał, no niestety, głupie to czasami jest. <laughs> Dobra, już nie będziemy mówić za co, będę zobaczył odcinek. No dobra, to lecimy dalej w takim razie. <laughs> Hej, bawi mnie mega, jak niektórzy wyglądają w tym Robloxie. Wiecie co? Mam pomysł. Na następnych odcinkach zrobimy top model w Pet Simulator. To będzie fajny odcinek, bo <laughs> po prostu to jest niesamowite, jak niektórzy wyglądają. Szkoda, że może być tylko 10 osób, ale damy radę. O proszę! Dzień dobry. A co tu mamy? A co tu mamy? Co ty masz? O kurde, ty masz takie koksy? Dobra, dla ciebie to <laughs> żadna niespodzianka będzie. Ale niestety, słuchaj, a ma disable. Dasz trade, ma malutki podranek, co prawda patrząc po petach, to dla ciebie mało, ale staram się jak najwięcej osób uszczęśliwić. Tak więc Wiktor, to Wiktor sam zdecyduje. Proszę bardzo. Dziękuję, proszę. <laughs> Ja też coś dam. Co chcesz dać? Nie, no chłopie. Nie, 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 nie. A po co mi to, chłopie?
Nie, nie, dziękuję, dziękuję, stary, naprawdę, naprawdę. Dobra, mam nadzieję, że zrobił SS-a. Tak więc co? Lecimy. O, dzień doberek. Dzień dobry, witam. Co to takiego? A ty to są... To nawet spodnie masz. O, ty koksie jeden. Ale koks wyglądasz. O, dzień dobry. Kolekcja robiona. Proszę, Axel, dla ciebie. Koksuwa. No i dobra, lecimy do kolejnej osoby. No i słuchajcie, mamy kolejną osobę, przytulasek. Cały komplecik kupiony, no i to ja rozumiem. Niestety, przytulaska, słuchajcie, nie ma, ale z przytulaskiem akurat często gram, tak więc ja mu dam na pewno tego peta. Także na spokojnie, nie musisz się zgłaszać, przytulasek, na pewno jeszcze będzie okazja, także lecimy dalej. Tutaj pan bez koszuleczki był, tutaj pan bez koszuleczki jest. <laughs> W sumie, jeżeli ktoś jest na tym czeście, to nie jest już mi aż tak fajnie rozdawać te pety, dlatego że one nie są mega, mega jakoś dobre, ale jak ktoś jest na mniejszych niż to... O, a kto to? A, ło! Co ma fita kozackiego? Jaki ficiarz? Denis, ty koksie, jeszcze pety do ciebie pasują. Co jest grane? Ale zarąbiście. Ej, no to jest chyba najlepszy fit dzisiejszego dnia. Tak pasuje mocno, mocno. Dobra, mordeczko. Proszę. Oj, nie ty, ty. Proszę, pecik dla ciebie. Mam nadzieję, że się przyda. No, widzę, że po petach, że chyba się przyda. Tak więc spoko. Co? No? Omg. <laughs> Jest, czy to jego najlepszy pet? Chyba tak, chyba na pewno tak. On dopiero co wszedł tutaj do tego świata, z tego co widzę. Tak więc koks. Cieszę się bardzo. Nie, słuchaj, Denis, wiesz co? Mam lepszy pomysł. Za to, że masz najlepszego fita, tobie się należy. No, należy ci się, że się tak bardzo postarałeś. Bo słuchaj, widzę, że tutaj połączenie tych, nie wybrzydzałeś też, jeżeli chodzi o cenę, nie kupiłeś najtańszej, tylko wziąłeś sobie jeszcze tutaj, no, tak, żeby pasowało. Tak więc dzięki. Spoks, to ja dziękuję. Dokładnie tak, za to, że kupiłeś koszuleczkę. Lecimy, słuchajcie, dalej, zobaczymy, czy ktoś... <laughs> Aha, <laughs> on nie wie, o co chodzi. No tak, nie wyjaśniłem mu. Aha. <laughs> W sumie takie dziwne, takie, on nie wie, o co chodzi, totalnie takie. To ja dziękuję. O, jest kolejna osoba! I wcale aż tak długo nie musiałem szukać nawet. Cześć, Wojtek. Mam nadzieję, że jesteś, chociaż coś czuję, że jesteś AFK. Cześć. Wariacik, co ty kurde? Ubrany jesteś w jakieś naczosy, czy co to jest w ogóle, co chodzi? Wojtek, jesteś, proszę. Odblokuj trade'a. Nie macie Wojtek. Wojtek podskoczył! Wojtek podskoczył! Jesteś Wojtek! Mordo. Ej, czy tutaj jakaś fama się w ogóle rozeszła i ludzie wiedzą, że rozdaję za koszulki? Żeby nie było, nie chcę, żeby było tak, że ludzie kupują te koszulki, żeby dostać peta, bo to jest, chyba wydaje mi się, że nie w porządku. To miało być taka spontaniczna akcja. Mogę zostać twoim śmietnikiem. Co jest grane? <laughs> Co jest, Mati? Co jest z tobą? <laughs> <laughs> Co? Mogę zostać twoim śmietnikiem. O co chodzi? O proszę, a kto to się schował za skrzyneczką z moją koszuleczką? Elo, elo. Co tam? A ten robi przez cały czas emotkę. To chyba jest AFK, tak mi się wydaje. Adam, jesteś? Siema. Siemka. Jesteś? No nie, kolejna osoba, która jest niestety AFK. Dawaj. Pokaż, że jesteś. Pokaż, bo chcę dać ci peta. Proszę, nie bądź AFK, bo kolejną osobą będziesz, której będę winny peta. A ja już nie dam rady, naprawdę, tyle osób. Jestem winny tyle osobom peta. Adam, bądź, mordo. Nie ma Adama na bank. On jest AFK. Słuchajcie, jest późna godzina, więc nic dziwnego w sumie, że jest AFK. Adam, jak oglądasz, daj znać. Dam ci peta. Chyba że nie chcesz, to oddam komuś innemu. Ten w ogóle co wygląda? Co jest? To można tak wyglądać? <laughs> Marcin! Marcin! Sieman, Marcin! Co tam słychać? I spodnie, i koszulka, i dobry fryz, i totalnie pokcząp, powiem tak. Marcin, jesteś koksem totalnym. Wiesz co? Dla ciebie, za obie te rzeczy dostaniesz ode mnie to. Jak dostał? <laughs> Jak chciałem. Chciałem się wymienić i dostaję dwa pety. Marcin, właśnie w ten sposób. A ciekawe, jak bardzo go ulepszyliśmy, bo te pety nie są jakieś szczególnie dobre. Marcinek właśnie zaliczył taki gigantyczny progres, coś czuję. Marcin, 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 Marcin. 4,75b. Czyli dałem mu dwa razy większy ma progres. Ma teraz dwa razy więcej. What? <laughs> Thanks. Spoko, mordo. Dziękuję za koszuleczki, no. Co tu dużo mówić. Dobra, lecimy dalej. Ej, te koszulki w ogóle wyglądają jak jakiś totalny taki klan, nie? Jakby wszyscy na serwerze mieli te koszulki. Na Trading Plazie! Zróbmy to, proszę! Chciałbym, żeby każdy miał koszulkę na Trading Plazie. Co tu się dzieje w ogóle? Patrzcie na to. Ludzie stoją i się tradują. Czyli jednak Trading Plaza ma sens. Okazało się. Tak więc słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Rozdałem tyle petów, ile mogłem. Nie mogę znaleźć więcej osób. Niestety jest późna pora, dlatego że jest, słuchajcie, 22:27, więc już jest mega, mega późno. Większość osób już śpi albo jest AFK, więc pozostałe pety rozdam na top model na przykład, więc subskrybujcie kanał, żeby nie ominąć. Oczywiście wchodźcie na Discorda, dlatego że na Discordzie jest całe info mordy, tak więc na Discordzie się dowiecie, kiedy jest top model oraz jak dołączyć do niego, bo zrobimy go prawdopodobnie na Trading Plazie, więc 30 osób będzie mogło dołączyć. Nie musicie mieć koszulek, ale fajnie, jak będziecie mieli oczywiście, dlatego że koszulki będę oczywiście lepiej oceniał. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. No i co? Do zobaczenia. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za kupno, bo mega, mega miło mi się zrobiło, jak zobaczyłem, ile osób chciało mnie wesprzeć, tak więc na razie, cześć.